Powiem Wam dzisiaj o zabudowie ramowej. W następnym filmie chciałem od razu zapowiedzieć, że będzie opowiadane o, o zabudowie bezramowej i później je porównamy, jak to wszystko wygląda. Powiem Wam, z czego się składa zabudowa ramowa i czym się różni. Zabudowa ramowa, jak tutaj widać, składa się z ramy. Szyba siedzi w ramie bądź jakiś tam poliwęglan, chociaż poliwęglanów się nie używa do okien, yy, z tego powodu, że się rysują, tak? Możemy użyć jego na dach, na jakieś tam yy, zabudowy takie, które się nie używa, nie suwa, nie dotyka, bądź, yy, bądź, bądź, bądź na barierkę, tak? Yy, tutaj mamy w tym momencie mamy trzy rodzaje szyb. Mamy szybę czwórkę czteromilimetrową, mamy trzy jeden trzy szybę yy, i mamy szybę mleczną też trzy jeden trzy. Czym one się różnią? One się różnią tym, zaraz Wam chyba pokażę, jak znajdę. One się różnią tym, że szyba trzy jeden trzy jest dużo grubsza, bo to jest trzy milimetry, jeden milimetr, tak jak tu widać, trzy milimetry, jeden milimetr folii i trzy milimetry następne szyby. A szyba czwórka to jest tylko jedna szyba. I przy zbiciu takiej szyby mlecznej, czy bądź yy, podpalanej, bo ona tak, taką ma nazwę, podpalana, przyciemniana, podpalana, ona jest dużo, dużo ciemniejsza, tak jak widać, nie? Oczywiście. Yy, ona po zbiciu, tak jak szyba samochodowa, nie wylatuje. Ona pęknie, ale nie wyleci. Czym to się jeszcze różni? Różni się tym, że yy, różni się tym, że szyba siedzi w uszczelce, czyli po uderzeniu ona jest, ona jest amortyzowana przez tą uszczelkę. Ona nie wypadnie. Tutaj nie widać uszczelki ze względu na to, że uszczelkę daje się na zewnątrz tylko. Tak jak tu widać, uszczelka jest tutaj na zewnątrz, a w środku mamy bardzo ładny profil. Oczywiście jest to droższy interes niż szyba yy, czwóreczka. Za samą szybę płacimy więcej, tak? Oczywiście yy, cała zabudowa zamyka się w takich oto ceownikach, które są yy, profile, które doszczelniają nam całą zabudowę. W tym momencie wiatr nie przelatuje, woda się nie dostaje, ceowniki są, ceowniki są uszczelniane z jednej, z drugiej strony. Nie ma prawa się woda dostać. Z czego się jeszcze składa zabudowa ramowa? Zabudowa ramowa składa się z prowadnic. Tu akurat mamy w naszej pokazówce mamy prowadnice trzytorowe. Posiadamy też i prowadnice czterotorowe na więcej okien.
Na więcej okien. I jeżeli chcemy na przykład dwutorową, to przecinamy sobie wzdłuż tą prowadnicę i mamy dwutorową na jedno bądź dwie, dwa okienka. <clears throat> Co jest najważniejsze w takiej prowadnicy dolnej? To jest najważniejsze to, żeby mieć odwodnienia, bo jeżeli deszczyk pada na nasze szyby, tu woda schodzi i musi gdzieś uciec. Ta prowadnica jest tak zrobiona, że może będzie widać, może nie, że ona ma sama w sobie spadek. Ona ma sama w sobie spadek. Dno ma spadek. Tu jest poziom, a tu jest spadek. Nie poziomujemy jej, po prostu ustawiamy w poziomie do prowadnicy i tyle. Nie nadajemy żadnego spadku. Ona sama ma w sobie spadek. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że prowadnica jeździ na łożyskach. Na górze mamy teflony. Na górze mamy teflony, a na dole mamy <clears throat> na dole mamy łożyska. Okna się bardzo ładnie wyjmują, bo wyjmują się w taki sposób, że podnosimy je do góry i dołem musimy do siebie i w dół. I mamy zdjęte. Tutaj będziemy widzieć łożyska. Na dole może nie. Chwilkę może. O, są łożyska. Są łożyska, są łożyska. Tutaj widzimy łożyska. No i automatycznie tak samo wsadzamy, yy, wsadzamy zabudowę, czyli wsadzając od góry, wsadzamy ją do góry, dół i w dół. I ona się bardzo ładnie suwa. Jedno okno z drugimi oknami się yy, sczepiają na taki ząb, zaczepiają. Jest szczotka teflonowa, która też zapobiega przeciwko yy, wiatru. Co jeszcze nie powiedziałem, szczotka teflonowa też jest i w yy, tych profilach, które jeżdżą w prowadnicy, która też zapobiega przed tym, żeby nie wiał nam wiatr. Ona nie jest do stu procent szczelna, nie jest w stu procentach yy, przy silnym, przy silnych nawałnicach, takie jak teraz yy, tornada nas nawiedzają. Ona może yy, troszeczkę przewiewać, bo mamy tutaj na przykład odwodnienia i mamy wiatr powyżej stu kilometrów, tędy będzie lecieć woda. Nie zapobiegniemy tego. Tak samo, tak samo tutaj górą może wypychać wiatr. Woda jest yy, bardzo Bardzo wredna. Woda jest bardzo wredna dla nas. Oczywiście prowadnica jest uszczelniana na górze, uszczelniana na dole, prowadnicą nigdzie nie leci. Co jeszcze możemy do tego zamontować? Możemy do tego zamontować zamki. Tutaj podam przykład, jak wygląda zameczek. Zameczek wygląda w taki sposób. One są bardzo proste w obsłudze, bo wystarczy tylko przekręcić, a zamykając to tylko wcisnąć. Bez, bez żadnej filozofii, bez niczego. I w tym momencie mamy i zabezpieczenie na balkon, i przeciwwłamaniowe, jakie, jakie takie, bo jeżeli złodziej ma się włamać, to i tak się włamie. Oczywiście, yy, ale już jakaś tam zapora yy, na tym balkonie jest. W drugim etapie będziemy opowiadać o zabudowie yy, bezramowej. Tutaj mam nadstawkę. Zapraszam yy, do yy, komentarzy, do subskrypcji, łapeczka w górę i yy, oglądajcie następne moje odcinki. Dzięki bardzo.